Witam wszystkich. W tym wideo pokażę Wam klawiaturę, ale dla jednych, którzy się interesują informatyką i komputerami, będą wiedzieli, co to za klawiatura. To jest klawiatura od laptopa, w tym wypadku jest to od Toshiby Satellite. Jest to nowa klawiatura, ponieważ laptop będzie miał wymienianą klawiaturę. I zwróćcie uwagę, chciałem Wam pokazać, tutaj macie specjalne wtyki, każdy laptop ma różne, w różny sposób wyjmujecie klawiaturę. W jednym możecie łatwo wyjąć, bez rozkręcania obudowy, w drugich musicie trochę pokombinować. Ale tak wygląda. Taka jest cienka. I tutaj oczywiście jest metal, a tutaj jest pasek do podłączania jej do szyny, żeby działała. Więc zwróćcie uwagę, jaka jest cienka. To tak, żebyście wiedzieli, że takie części po to się na przykład, jak na przykład macie uszkodzony laptop i chcecie w nim coś wymienić, na przykład ekran, klawiaturę bądź inne części, podzespoły, to można kupić na przykład laptop za niższą cenę, który jest uszkodzony, wymontować zespoły albo posprzedawać te zespoły. To jest tak samo jak z częściami do samochodów. Więc w tym wypadku ta klawiatura kosztowała mi 10 funtów, ale tak jak mówię, klient poprosił mnie o wymianę, ponieważ stara klawiatura została zalana sokiem. Więc to dla Waszej informacji, tak wygląda klawiatura w laptopie. Trzymajcie się, hej!